Pytanie za tysiąc punktów.
Co?
Jak masz na drugie?
A co cię to obchodzi?
No tak pytam, no ej, znam się długo, nie?
Chcesz zgadywać?
No nie, wiesz, że nie.
To zgaduj.
Kurwa, wiesz, ile jest imion?
Ci, daję ci na M i więcej ci nie podpowiem.
Na M?
No.
Michał.
Nie.
Nie?
Nie.
Marcin?
Nie.
Spierdalaj.
Nie.
Że ja nie zgadnę, ja nie jestem martwy, nie jestem kurwa Elon Musk. Kurwa, imiona na M, ale po, po, na polskie, tak?
Tylko polskie.
Tylko polskie. Nie no, on chyba nie ma na drugie M, Marian.
E, ostatnią literę, dobra?
No.
Na K.
Tak my. Większość tutaj, większość tu imion i...
M i K. Dobra, po środku, po środku, dobra, po środku jest R.
Marek?
Tak.
Marek Kruszal normalnie.